No hejo bamboleo, dzisiaj będziemy sobie tworzyć płot. I powiecie, a po co mi jakiś płot? No i w sumie macie rację. Ale wydaje mi się, że dzięki temu projektowi nauczymy się wiele nowych rzeczy. Przede wszystkim jak z łatwością duplikować sobie poszczególne elementy, układać je na przykład w rzędzie lub na przykład gdybyśmy mieli do stworzenia planszę do gry w szachy, to tam mamy na przykład 8 pól po szerokości i 8 pól po wysokości, więc zamiast sobie duplikować wszystkie te elementy, moglibyśmy użyć specjalnego narzędzia, żeby to w łatwy sposób powielić. Tak samo tutaj możemy sobie powielać, stworzyć jedną sztachetę, a później je powielić, więc tego się nauczymy. I oprócz tego zobaczcie, tutaj mamy taką teksturę tych sztachet. Ja podejrzewam, że tutaj jest to zrobione za pomocą po prostu Beziera i dodany jest kolor. I to jest jak najbardziej w porządku, jeżeli chcemy tą naszą grafikę skalować do jakichś dużych rozmiarów, to tak powinniśmy to zrobić. Ale ja chcę Wam pokazać, jak dodać jakiś pattern, jakiś wzór do tych naszych obiektów, które tworzymy za pomocą grafiki też rastrowej, bo nieraz takie projekty też mogą nam się przydarzyć. No to co? Najpierw stwórzmy sobie jedną taką sztachetę i zobaczmy, o co chodzi z tymi patternami, czyli wzorami. Przejdźmy więc do programu. No i co? Jak najłatwiej stworzyć sztachetę? Pewnie dodać tutaj jakiś prostokąt. Teraz zmienimy sobie go na ścieżkę, czyli path, object to path. I tutaj, zobaczcie, u góry musimy dodać sobie <laughs> czubek. Jak to zrobić? Żeby był on dokładnie po środku, zaznaczamy te dwa górne nody i dodajemy sobie tutaj nod. Teraz odznaczymy wszystko, zaznaczymy środkowy i z kontrolem, o, zaznaczył mi się ten z boku, więc go odznaczę i z kontrolem lecimy sobie prosto w górę. No i super, zobaczcie, sztachetka zrobiona. Teraz chcę Wam coś pokazać ciekawego. Zobaczcie, jakie tu mamy wybory w ogóle. Tu mamy flat color, czyli kolor jednolity. Mamy tutaj gradienty liniowe, mamy gradienty radialne. Mamy tutaj mesh fill, tym na razie się nie będziemy zajmować, ale tutaj dalej, zobaczcie, mamy pattern fill. Możemy sobie na przykład wybrać stripes, mamy tutaj paski. Tak jak macie tutaj napisane, zobaczcie, możemy użyć Node Tool to adjust position, scale and rotation of the pattern on canvas. Czyli możemy użyć narzędzia Node do tego, żeby zmieniać sobie tutaj ten pattern, tak, ten wzór. I co to jest to narzędzie Node? No to oczywiście jest tutaj to narzędzie, zobaczcie, to jest narzędzie do nodów. Jak sobie teraz klikniemy na to, to zobaczcie, że poza tutaj tymi nodami, które standardowo już znamy, pojawiają się tutaj jeszcze takie trzy ikony. Mamy taki X, mamy kółeczko i kwadracik. Zobaczcie, jak będę kwadracikiem zmieniał, to zwiększam skalę tego patternu, a jak będę go zmniejszał, to zobaczcie, że będzie coraz więcej tych małych pasków.
Możemy tutaj kółeczkiem też, zobaczcie, odwracać sobie to w jedną i w drugą stronę, a za pomocą krzyżyka będziemy przesuwać sobie cały pattern. To jest naprawdę pomocne. Pomyślcie sobie, ile musielibyście tutaj dodać nodów, żeby uzyskać taki efekt, a za pomocą czegoś takiego w łatwy sposób możemy to osiągnąć. Zobaczmy jeszcze, jakie inne tu mamy patterny. Mamy tutaj też inne stripesy, tak, 1 do 4. Przejdźmy sobie tutaj do tych nodów, pomniejszmy. No to jest prawie to samo, tylko zobaczcie, są inne odległości pomiędzy tymi paskami. Przejdźmy sobie do jakiegoś innego, na przykład tutaj checkerboard, czyli właśnie coś na wzór szachownicy. Możemy sobie tutaj też to pozmniejszać teraz, zobaczcie, takie efekty, tak, więc możemy sobie to odpowiednio dopasować. No i teraz nauczmy się, jak stworzyć swój własny pattern. Czyli na przykład narysujmy sobie coś, niech to będą, a niech będą to gwiazdki. O, mamy tu już gwiazdki dostępne, więc może sobie taką narysujmy. Może dodajmy sobie tutaj jakiś kolor, niech to będzie jakaś złota gwiazdka. Tutaj stroke paint wyrzucimy. No i załóżmy, że chcemy z tego zrobić sobie jakiś pattern, więc teraz dajemy sobie object, następnie pattern i mamy object to pattern. No to zobaczmy, klikamy sobie z powrotem na tym obiekcie, do którego chcemy dołożyć ten pattern. Przechodzimy sobie tutaj do filla oczywiście i zmieniamy tutaj pattern. Tutaj mamy też jakiś nowy pattern 1195, zobaczmy, o, od razu nam się tutaj on pojawił. I teraz możemy sobie go też modyfikować. Użyjmy tego narzędzia do nodów. Pomniejszmy trochę ekran, zobaczmy, gdzie to jest. Przeniosło nam się tutaj to na bok, więc ja to sobie dam tutaj bliżej. Pomniejszmy sobie te nasze gwiazdki i zobaczcie, że w taki sposób możemy tworzyć swoje własne patterny. Możemy teraz to poodwracać, cyk. No oczywiście wiecie, to jest zrobione na szybko. Można by było tu jeszcze parę rzeczy potworzyć, żeby to wyglądało znacznie lepiej. No a teraz pomyślmy, jak dodać jakąś strukturę drewna. Najlepiej jest pobierać sobie grafiki z internetu, które są seamless, czyli które mogą się powielać w nieskończoność. Więc przejdźmy sobie na internet i spróbujmy sobie znaleźć coś takiego. Chcemy pobrać wood texture, tak? Czyli wpiszę sobie w wyszukiwarce wood texture seamless. Daję enter i będziemy szukać, co tu internet nam wynajdzie ciekawego. Przejdźmy sobie na textures. Damy sobie powiedzmy fine wood. Co prawda takich sztachet za bardzo nie ma z takiego <laughs> dobrego drewna. Raczej to są panele i tym podobne rzeczy, ale coś sobie tu znajdziemy. Tyle, że te wcale nie wyglądają jak seamlessowe.
Tutaj sobie poszukajmy, o może coś takiego. Kliknę sobie tutaj, wybiorę tą opcję, tu mamy za free, więc sobie pobiorę. Aha, muszę szybko się zalogować, więc spróbuję po zalogowaniu pobrać sobie jeszcze raz, czyli daję sobie tutaj pobieranie. Ok, pobrało mi się, więc wracam do programu, otwieramy, no i spróbuję sobie zaimportować to, więc dajemy import, wybiorę sobie tą teksturę, daję open. Teraz sobie dam to trochę na bok i spróbuję z tego stworzyć właśnie pattern. Czyli dajemy sobie object, pattern, objects to pattern. No, come on, ok. Dodało nam tutaj, więc co? Spróbujmy zmienić teraz ten pattern naszej sztachety. Wybieramy sobie ten nowo utworzony. Ok, zobaczcie, coś tam nam się dodało, więc teraz kliknę sobie tutaj, przejdę do narzędzia nodów. Spróbujmy znaleźć, gdzie są te nasze elementy, gdzie są te ikonki. Widzę, że tutaj mam kwadracik, może sobie spróbuję pozmniejszać to trochę, ale chciałbym też znaleźć na pewno <laughs> jeszcze resztę moich ikonek. O, są one tutaj, więc postaram się je tutaj przybliżyć, żebym miał je wszystkie na widoku. Tak jak widzicie, niby powinno to być seamless, ale tutaj coś nie do końca to wygląda, jakby to było seamless, więc ja to troszkę rozsunę jednak. O, zrobię to w ten sposób. Może troszkę obrócę i wygląda to następująco. Całkiem nieźle, muszę powiedzieć. Tak to zostawię. Tutaj stroke'a na pewno chcę zmniejszyć na dużo mniejszą wartość. Dam sobie na przykład 1,3. No i załóżmy, że właśnie tak chcę, żeby wyglądała moja sztacheta. Oczywiście wiecie, no tutaj trzeba by było nad tym popracować. Ja chcę Wam tylko pokazać sposób, jak takie rzeczy robić. No i teraz chcemy sobie stworzyć taki szereg z tych naszych sztachet, żeby utworzyć płot. Więc w tym celu zaznaczamy sobie tą jedną sztachetę. Przechodzimy sobie do zakładki Edit, a następnie Clone i klikniemy sobie Create Tiled Clones. Zobaczcie, pokazuje nam się tutaj nowa zakładka i możemy wybrać, ile chcemy wierszy i ile kolumn. Jeżeli tworzylibyśmy jakiś matrix, czyli jakąś siatkę, to oczywiście będziemy korzystać i z kolumn, i z wierszy, ale ja tutaj chcę tylko stworzyć sobie jeden wiersz i kilkanaście kolumn, tak? Chcę mieć na przykład 10 takich sztachet, więc wybiorę sobie jeden wiersz i na przykład 10 kolumn. Mogę sobie teraz dać create, żeby zobaczyć, jak to wygląda. No i wygląda to całkiem nieźle, aczkolwiek chciałbym zastosować tutaj jeszcze jakieś przerwy, Więc dam sobie remove i tutaj jak klikniemy sobie w zakładce Shift, to możemy, zobaczcie, odsuwać jeden element od drugiego. No i chcemy tutaj skupić się na kolumnach, bo to kolumny chcemy odsuwać, więc załóżmy, że odsunę to o około 10% powiedzmy. Zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Dam sobie Enter, Create. Wygląda już lepiej, ale chyba jeszcze chcę odsunąć, więc dam Remove i tutaj zwiększę na 20%. Damy Create, no i powiedzmy, że tak mi to odpowiada. No i skoro mi to odpowiada, to to już mogę sobie zamknąć. Teraz mogę sobie tutaj stworzyć jeszcze belki poprzeczne, więc zrobię coś takiego. Oczywiście tutaj też dodam tą teksturę, więc przejdę sobie tutaj do Fill and Stroke, Fill, a następnie wybiorę Pattern. Więc przejdę teraz do narzędzia Node i poszukam moich ikonek. Powiem Wam, że z tymi patternami tutaj z tego pliku, no czuć, jak program zwalnia, więc nie dziwcie się, jeżeli wasz program, wasz komputer też będzie działał wolniej. U mnie jest to zdecydowanie odczuwalne. No, jest różnica, na pewno jest różnica. Dobra, to sobie troszkę zminimalizuję. Może trochę obrócę to też, więc przejdę sobie tutaj i poodwracamy, żeby nadać temu jakiś inny kształt. Ok, może w tą stronę, czemu nie? No i dobra, dodajmy sobie jeszcze jakiś obrys, stroke paint. Ok, niech będzie tak jak jest. Oczywiście to damy sobie na tył. Od razu może dam na sam spód. Możemy sobie to zduplikować, przejść w dół, cyk, dać na sam spód i jest już ok. Aczkolwiek zapomniałem o gwoździach, więc dodajmy sobie jeszcze tutaj gwoździe do tego elementu. Więc dodam sobie tutaj kółeczko, Ctrl Shift, powiedzmy, niech wygląda to w ten sposób. Zmienię sobie tutaj na radial gradient. Więc jeszcze raz, bo ja kliknąłem tutaj to w naszym stroke'u, w naszym obramowaniu, a oczywiście tego nie chcę zrobić, więc przechodzę do filla i tutaj chcę dodać gradient. Klikam tutaj, narzędzie oczywiście do gradientu, klikamy na zewnętrzny node, dodajemy sobie tutaj alfa, zmieniamy kolor na jakiś, no taki szary ala pewnie bym chciał uzyskać. Teraz klikamy sobie ten środkowy node i tutaj chcemy uzyskać coś jaśniejszego. No na przykład, wydaje mi się, że jednak chyba chcę dodać takie delikatne obramowanie, więc przejdę sobie do stroke'a, dodam tutaj Obramowanie. Przejdźmy sobie jednak tutaj do styli i zmniejszmy to na 0,1. Wydaje mi się, że tak będzie dużo lepiej, więc teraz pomniejszę to i skopiuję tego gwoździa, dam go poniżej, czyli Ctrl D i z kontrolem przesuwam sobie w dół. No i teraz jeżeli chcę, to mógłbym teoretycznie sobie dodać, też sklonować te wszystkie elementy, ale chyba będzie szybciej, jak zaznaczę sobie te sztachety i je po prostu usunę, a na nowo zduplikuję właśnie tą całą sztachetę razem z gwoździami. Teraz jeżeli chcemy sobie sklonować ten obiekt, który jest złożony z kilku obiektów, to zaznaczymy sobie je wszystkie i najpierw je zgrupujemy, czyli damy sobie Object, następnie Group. No i teraz przejdziemy do Edit, Clone, Create Tiled Clones. Tutaj ustawienia zostały nam z ostatniego razu, więc tak naprawdę nic nie musimy zmieniać. Klikniemy sobie Create, ale widzę, że jednak nie do końca to zadziałało, więc dajmy sobie Remove i damy tutaj Shift. Aha, w międzyczasie gdzieś to się skasowało. Ok, więc zaznaczymy, wpiszemy 20% i damy sobie Create. No i super, zobaczcie, jak szybko udało nam się stworzyć taki fajny płotek. Także jak widzicie, poznaliśmy dzisiaj wiele nowych funkcji i zastosowań dla programu. Oczywiście teraz, jakbyście chcieli sobie tutaj parę rzeczy pozmieniać, to możecie, tak, poprzekrzywiać trochę niektóre sztachety i tak dalej, żeby to wyglądało troszkę, no nie tak idealnie, tak, bo jak coś wygląda mega idealnie, to nie jest takie miłe też dla oka. Jak troszkę coś tam pozmieniamy, poruszamy, możemy sobie teraz też pozmieniać trochę tekstury w niektórych sztachetach, żeby one nie wyglądały tak samo, albo możemy sobie na przykład tą, która jest prosto, złapać i odbić ją w odbiciu lustrzanym. Zobaczcie, to też już nam trochę da. Zawsze to będzie troszkę inaczej. Możemy sobie tą złapać, też odbić, już jest trochę co innego. Ok, i teraz załóżmy jeszcze, że chcemy sobie na przykład z dwa szczebelki w ogóle zmienić tutaj trochę teksturę, żeby ona nie wyglądała tak samo. Więc pierwsze, co musimy zrobić, to kliknąć na taki element i go jakby przerwać powiązanie, bo my tutaj klonowaliśmy je względem tego pierwszego obiektu i to powiązanie jakby tu istnieje, więc najpierw klikamy sobie na taki element, idziemy do Edit, a następnie Clone i damy sobie Unlink Clone, tak, żeby on już nie miał powiązania. I teraz jeżeli chcemy dostać się do tej tekstury, to możemy z kontrolem kliknąć i powiedzmy, że ja przejdę tutaj do tego narzędzia nodowego, poszukamy tych swoich elementów, o tutaj to mamy i sobie troszkę, zobaczcie, przesunę i już wygląda to zupełnie inaczej. Jeszcze jeden, powiedzmy ten zmienimy, więc tak samo najpierw odlinkuję, czyli dajemy clone, unlink i teraz z kontrolem kliknę, żeby dostać się do tego elementu.
Przejdę sobie do narzędzia z nodami i szukamy, gdzie my to mamy. Tutaj mamy skalowanie, to też troszkę możemy zmienić, ale też możemy tutaj przesunąć troszkę w bok i już to wygląda zupełnie inaczej. Ok, oczywiście im chcemy uzyskać lepsze efekty, tym dłużej trzeba by było się tutaj pobawić, ale wydaje mi się, że efekt i tak jest bardzo fajny i z pewnością narzędzia, które teraz zobaczyliście, będziecie wykorzystywać w przyszłości, ponieważ ja sam też często z nich korzystałem, więc wierzę, że i Wam przydadzą się w wielu projektach.